Andrzej Grabowski zdobył się na szczere wyznanie. Tak dziś myśli o roli w świecie według Kiepskich. Andrzej Grabowski od lat powtarza, że aktorstwo traktuje przede wszystkim jako zawód. Choć jest to praca, wymaga dużego zaangażowania i ciągłego rozwoju. Aktor w najnowszym wywiadzie szczerze podsumował swoje najpopularniejsze wcielenie, Ferdynanda Kiepskiego ze Świata według Kiepskich. Andrzej Grabowski szczerze o świecie według Kiepskich. W najnowszej rozmowie z dziennikarzem Andrzej Grabowski wprost wypowiedział się o najważniejszej roli w swojej karierze. Mowa oczywiście o Ferdynandzie Kiepskim ze Świata według Kiepskich. Program był emitowany od 1999 roku, aż do 2022. Sitcom doczekał się 32 sezonów i zbierał przed ekranami pokaźne grono widzów. Andrzej Grabowski wyjawił, że przyjęcie propozycji pomogło mu nie tylko zarobić, ale też wiele się nauczyć. Dzięki temu mógł zacząć realizować się przy innych projektach. Andrzej Grabowski o nauce na planie. Podzielił się spostrzeżeniami. Andrzej Grabowski dokładnie tak wspomina 22-letnią przygodę ze Światem według Kiepskich. Ja to wziąłem, i później tak, jak myślałem o tym, jak moje życie by wyglądało, jakie byłoby inne, gdybym nie wziął tego. Przecież to nie chodzi o to, że ja tam przez 22 lata kręcąc to zarobiłem więcej, bo przy okazji zarobiłem, oczywiście. Dlaczego mam się do tego nie przyznać? Tak, zarobiłem, ale ile ja się nauczyłem? Uzewnętrznił się aktor na łamach formatu Kinorozmowy. Według aktora tak przedziwny projekt był jednocześnie wyzwaniem i niezłą lekcją życia. To jest różnica zagrać w tekście dramatycznym, a zagrać w takim pseudogłupim serialu. Serialu, w którym głupota nawarstwiona do absurdu przeradza się w głupotę, a ta głupota bywa mądrością, podsumował. Andrzej Grabowski zachwala serialowego syna. Tak mówił o Bartoszu Żukowskim. Choć spora część dawnej ekipy Świata według Kiepskich już odeszła, to Andrzej bardzo ciepło ją wspomina. Nie zapomina także, by miłe słowa skierować w kierunku swojego serialowego syna, Bartosza Żukowskiego. Siedząc na kanapie w studiu Kuby Wojewódzkiego, pochwalił jego ciężką pracę kontrowersyjnego, powiedzmy. To jest naprawdę bardzo zdolny aktor, który jeszcze może nam bardzo, bardzo wiele pokazać, tylko należy mu dać szansę.
To jest facet, który nie ma łatwego charakteru, to przyznaję. Jest trudnym człowiekiem. Ale potrafi z siebie dać bardzo wiele. Ja ostatnio nie pasjonuję się tym serialem, mówię o Kiepskich, ale widziałem jeden z odcinków, jeden z pierwszych odcinków i tam był świetny.